To racja.
Bo to też jest takie z dupy.
<laughs> No, totalnie. To podczas eventu spoko.
No tak, ale tak normalnie.
No tak.
Ile robi do głównego?
O Jezus, Blight już na mnie biegnie.
Boże. O Jezus Boże! Maksiu! Ja nie wiedziałem, co się dzieje. O fuck.
Aha, fajnie zawija. Umiał sto osiemdziesiąt stopni się zawinąć.
Te? No bywa. Oj, bywa.
Jeszcze skurwiel za to zostaje nasze setki.
To on wchodzi do budynku.
Nie.
Jak on szybko chodzi w ogóle.
Ciekaw jestem, czy jak wszyscy się by rozłączyli, to by były cztery boty. Czy by wyjebał mecz.
Tak.
Ale to nie wiem.
Nie, no boty cztery. I on by grał na boty same.
On się tu wraca tej.
Co ty gadasz?
Pada, uciekaj. No, uciekaj, uciekaj.
Zrzuciłem paletę, sorry.
Wiem, że nie trafił we mnie, dobra.
We mnie też nie. Gdzie ja wbiegłem?
Goni mnie.
To było głupie.
Kurwa, jebane okno.
Jestem teraz taki skonfundowany, czy on mnie chciał tunelować, czy nie.
No tak. Ewidentnie chciał się zdenerwować, bo to tam tylko bieg. Mnie olał.
Blightem tunelować? Ja pierdolę.
No.
To już naprawdę trzeba być szmatą bez...
Ja mu stanąłem w drzwiach i przez to za mną poszedł.
Aha, aha.
Jeszcze przez głupie okno. Yy, no.
O.
To trzeba być szmatą bez po prostu honoru już.
Chodźcie może tu do domku. Albo dobra.
Nie, oj, tutaj ptakiem. Nie ma co.
Nie ma czasu.
To szmaciarz pierdolony. Za karę powinien dostać tych w ogóle punktów.
No.
Powinny być kary w punktach.
No.
W punktach, kurwa, za takie.
Na minusie powinny być. Trzeba by było
Ta.
No, szczerze mówiąc,
zapłacić za mecz.
To wtedy, to wtedy, to wtedy by przestali, kurwa, grać jak ciula.
no to jest...
O father.
No.
No, kręcimy coś, panowie.
Akurat nie pobiegłem z ulicą.
Ja chciałem, tylko mi przyszedł od razu. Na samym początku meczu.
Bo ja tu mam jakiegoś gena ciekawego, może nie. Ale ja go kręcę. Nie zważając na...
Kuźwa z tą haczką.
Uuu! Clean.
Kurwa.
Co?
O, widzę, Max, już ciężko jest. Ja jeszcze daję radę.
Co?
No trafiłem Switcheka.
Ha.
Jeszcze to było tak, że można było się kłócić, że jest trafione. No kurde no.
A to ja też tak czasem.
Nie ma co się kłócić z D B D.
Teraz nie było problemu.
Max, ja nie mam siły się ganić.
No.
<laughs>
I do domu mi polas, no.
Boże, co za kurwa.
No cóż.
Po co nie widzę gra?
Ło. Batmana ktoś przysłał. Eee. Aha. Czyżby? A nie.
Okej.
O kurwa! Nie wierzę, że on akurat nie w tą stronę, którym ja wyszedłem, wychyliłem się, jeszcze się zablokowałem. W ogóle wszystko.
A tu jest zrobiony, kurwa.
Najlepiej jeszcze jakbym umarł.
Myślałem, że to nie jest.
No tak, kurwa, nie, no nie chce mi się.
A ja go szukam. Morale są już kiepskie dzisiaj.
Nie, już chujowe. Te customy mnie trochę wymęczyły, jeżeli być szczery.
<laughs> Custom ta.
Tak się przy nich wynudziłem, że o Jezus Maria.
Znaczy, to niektóre były takie pół na pół, <laughs> bym powiedział.
Mm, nie wszystkie wynudziły.
Dlatego ja nie, dlatego ja nie lubię tych customów grać, bo to potem niby jaja, niby...
Nie.
Znaczy, pośmiesznie jest, nie? I tak dalej, ale
No, śmiesznie, ale tak... O.
co za dużo to niezdrowo.
No, a było ich ewidentnie za dużo tych customów.
No.
Co on tu kurwa?
Ja pierdolę.
Ja szukam jakiegoś generatora.
Co to kurwa?
Może tu na górze jest jedynka.
Fiut jebany.
Z nią opierdolę.
No i za kim kurwa poszedł? Widział mnie sukinsyn i za mną idzie kurwa.
No tak, tylko że my i tak zawsze nie gramy jakoś tak full na sto procent, więc to też jest takie...
No nikt nie gramy na sto procent.
No bo tylko pierwsze custom graliśmy full na sto procent. A tak to co, znaczy ogólnie pierwszy, który graliśmy wspólnie. Nie, że dzisiaj. A tak to no to zawsze ma się takie...
Tamte co, co nagrywaliśmy wtedy?
No, no.
O Boże.
Da.
To takie w miarę na sto procent, nie? Ale...
Co on robi?
No.
A teraz no to tak i tak mamy taką świadomość, że wiesz,
Kurwa, ale pojebę grałem tylko Blightem, przysięgam, kurwa. Zobaczcie na tego gościa, kurwa.
No i wysterował mnie.
Jeszcze tunelem.
poćwiczyć no można. Ale to by trzeba faktycznie na sto procent tak polecić.
No możemy poćwiczyć to kiedyś tam.
No.
<gasps> Wszedłem w bałwana i sobie poszedł, zostawił mnie.
O,
Znaczy jest trudny, ale jest O P.
Tak, nie mówię, że dobro idzie.
Znaczy, czy ja wiem. Taki trudny, nie wiem, nie grałem nim.
No nie, no to nie żyję.
I nie jest prosty do opanowania.
Ja tylko na becie chyba nim grałem.
No.
Boże, co za kurwa.
A bo to Jimmy był ten.
Chłop jest tak... Chłop jest tak kurwa spocony.
No.
No.
No to też jest to, że jak ktoś jest taki spoceńcem, to też to jest spizny potem.
Co ty robisz?
Nie, ja myślę, że on też ma w dupie trochę.
Kto?
No ten Blight.
Czemu?
Zrzuca mnie?
No na jego oczach wlazłem do bałwana, on po prostu sobie mnie poszedł i olał.
Co robi?
Teraz dał się Jimmy'emu wywiglować.
No to nie wiem. No mnie tunelował. Ale Max mnie ocalił. Na samym początku meczu, więc trochę to takie sprzeczne informacje daje.
No.
No ten Blight.
Totalnie.
Wow. Wlazłem w ścianę.
Zaraz będzie ostatni gen zrobiony.
Ach, to już nawet nie szukam.
Wie, że przegrał, czy nie wiem, no nie chciał już mnie zabić. Ale stwierdziłem...
Może chyba już stwierdził, że przegrał.
On jest niedaleko mnie i nie wiem, czy on nie chce, żeby mnie zająć.
Albo on ma Noeda i teraz nas wszystkich rozpierdoli.
Znaczy, nie rozumiem tego, bo...
A mi się wydaje, że on jakieś zadanie robił, bo on się tak w kółko odbijał.
Kurwa!
Może. Brama przy szaku na dziewięć dziewięć.
No.
Śnieżki.
Jeb się, kurwa.
To sobie pierdolić skrzynkę w piwnicy.
W krzaku jest paleta?
Nie wiem.
Jest.
Jest.
Zajebi.
O kurwa, sorry.
Coś ciekawego? Nie. Niszczy paletę w szaku.
No.
Ta brama jest otwarta, czy nie?
No.
Ja bym chciał bałwanem uciec.
To ja uciekam.
Mhm. Piole, nie.
Kucinara. Nie wiem, taki spis. Ja myślałem, że przegramy. Przegramy ten mecz na początku.
No. Ja też.
Znaczy, on jest... Dobrze się odbijał.
No, no przecież on mi sto osiemdziesiąt odjebał praktycznie.
Naprawdę, kurwa, już... Kurwa, dobry jest gościu, ale co on odpierdolił, że mnie puścił?
Nie wiem.
Nie wiem.
Może był pewny, że przegrał już?
Albo, no może.
A może to Polak jest, dlatego?
No czemu mi tak zrobiłeś?
Może za te setki.
Ja chciałem w bałwanie wyjść, a on mi rozbił go.
No, no, Nickman Rada.
A, idźcie mi z tym dziadostwem.
I jednego perka miał.
No grał z Shadowbornem. No może jakiś challenge robił.
Może.
Może to wujcio dobra rada?
Nie, nic. Ja nie wiem.
<laughs>
Coś tak fajna pogoda dzisiaj jest.
<laughs> Piękna. A u was też dzisiaj padało śniegiem?
No?
Tak.
Kurwa lało.
Lało śniegiem?
No kurwa chłopie.
A u mnie tak delikatnie.
A u mnie tak, że nie wiem, prawie do kostki napadało.
Nice.
O to nie, to nie.
O, hug.
To u mnie tym bardziej, to nie.
Ale mokry jest.
Oh my god. Media Paul.
U mnie tylko tak, że mi kurwa auto przysypało, żeby musiał odśnieżać, nie?
Kurwa.
A na ulicy i w ogóle to nie ma w ogóle <laughs> śniegu.
No i bardzo dobrze. Mogło tak napadać, żeby tylko twoje auto.
<laughs> Posłuchaj. BuzzAlt, dlaczego jesteś taki?
A jakoś tak.
Oh my god.
Jakbyśmy mieszkali bliżej, to bym wziął śniegu trochę do worka.
Kurwa to.
Bym ci na auto rzucił.
<laughs> Aha. Milo.
A wiesz, jakby to śmiesznie wyglądało? A to tak, a to, ale w sumie to tak było, jak ten był już to roztopy po tych śniegach, niektórzy przez ten cały czas nie, nie ruszali samochodu, a potem były takie, że wszędzie było już praktycznie roztopione,
Proszę bliźnicy idzie, uwaga.
No ja tak miałem.
a, a ten, a na innych autach, na tych autach takie
Postawiła tu jednego trapa, jak coś, uważajcie. Jest przede mną.
Dobra, ale mnie goni.
czapki ze śniegu dałem.
Leżąca przy konwoju.
O!
No, mhm, tak.
Jezu.
Co jest za morderca w ogóle?
Um, wiedźma.
E, Baśka. Kurwa, Baśka. <laughs> Helenka. Kurwa.
To jest baś.
Goni mnie. Goni mnie Baśka, Helena.
Kurwa, żartuję, że tu nie ma tego totemu.
W ogóle ten Twitch się jakiś zepsuł, kurwa, bo ja znowu nie mogę zmienić, dalej nie mogę zmienić tego, nie?
Czego?
Tytułu.
No to nie wiem.
Co on tu robi?
Ej.
Kurwa, badal hit, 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 hit. Dzięki.
Czekaj, bo ja nie szczaiłem, że ona idzie i bo ja się skupiłem na tym, że jak mam dodatek i leczę apteczką, to
O! Gdzie tu jęczy? Gdzie tu jęczy ktoś?
ja...
Dobra, nie wiem gdzie to było. Robię gena.
Ja tu jestem ranny.
Gdzie?
No nie wiem. Tu gdzieś.
Ja robię gena na górze, jak yy, ktoś chce przyjść.
Tu, tu gdzieś jestem i jęczę, wiesz?
Ja idę do, na górę do gena.
O! A ty co tu robisz?
No przyszedłem. Mówiłem, że robię gena i jęczę.
A ja nie słyszałem.
Witajcie.
Ja pier...
Mówiłem, że idę do was. Nie.
Kto mi kuźwa zablokował?
Witajcie.
No właśnie ja ci... Z... Właśnie ja ci zostawiłem to okno, nie przeskakiwałem specjalnie.
Ale ktoś mi tak zablokował i tak dziwnie było.
Nie, to nie ja.
O, o, o!
No kurde, prawie.
Robiło się, widziałem.
No, robiło się. Tylko teraz spieprzam drugą stronę, drugą stronę mapy.
Namalowała przed wejściem, przed schodami do głównego.
Wiem.
A, no dobra, nieważne.
Widziałem.
Maksiu, stój.
Maluję pełno tego gówna. Dobra, idzie na schody, widziałem ją.
Mam jedną trzecią paska.
Kurwa, no tu temat nie ma, ja pierdolę.
Trzeba by było go ściągnąć.
A, może widzieć.
Jezus!
Baza.
Nie spodziewałem się w tamtym miejscu tego.
Ona w takich randomowych miejscach to stawia. Tu będzie, uwaga!
Kurwa, naciskam tą pierdoloną paletę. I kurwa.
A pod paletę się ustawię, pod paletę się ustawię.
No. Daję, daję, jestem obok ciebie.
Za każdym razem, pamiętaj. Z
Paleta. Ale stawia te... Uważaj, bo tu postawiła, możesz spalić, jak masz latarkę. Ale to w sumie z drugiej strony co ci da? Jak ona będzie miała, nie wiem.
której strony to jest? Z tyłu ciebie czy z przodu?
Od... Tam, gdzie mam głowę, tam, gdzie mam głowę.
Rób, o, o, dobrze, dobrze, dobrze. Uciekaj, Bazaltu.
Uciekam.
Widzisz, BuzzAlt, jakie jest komunikacja, jaka jest ważna?
No wiem, ja zawsze to powtarzam.
Raz mieliśmy taką super komunikację.
No i tak zaraz mnie położy, nie?
No, z tobą to nie mamy w ogóle, ale...
Posłuchaj.
Nie trafiła mnie.
To ty tutaj się na mnie odzywasz. Nic nie komunikujesz.
No ja nie muszę. Bo ja wszystko rozumiem bez słów.
Goni mnie, jestem w głównym, uwaga, leczący się.
Tak.
Albo jednak nie uwaga.
Jak w gówno. No to...
Nie wiedziałem, czy mnie goni dalej, ale ją zgubiłem, albo mnie zostawił.
A ja mam radio, możemy wezwać pomoc.
Tak. Żeby rzucili nam karabiny maszynowe.
Tak.
Dobra, ona coś tu zostawiła, czy nie?
Mały terror ma. O kurwa, no znowu nie zdążyłem. Ja pierdolę, za każdym razem. My bad.
Co ty robisz?
Hmm. Śnieżką rzucił.
Zabija trapa, idzie do maina.
Wiem.
Uwaga, bo tu jest jeden trap.
Idę dookoła.
Jest po mojej prawej stronie.
A jak przejdę tak, to będzie ok?
Myślę, że tak.
Dawaj, dawaj, dawaj. Na spokojnie, na spokojnie, spokojnie.
Jezus. Ono idzie tu. Masz to.
Okej.
Masz to. Suko.
Okay. O, no biegnie po mnie.
To cię wyleczę w ogóle, czy nie? Bo ci strzykawkę wciepnąłem.
No jak ona przeje... Przebiegła.
Może iść po mnie. Nie widzę problemu.
<laughs> Porzucają śnieżkami.
Kto?
I we mnie nie trafiła, ała. Teraz trafiła.
Dobra, odejść od maina, odejść od maina.
Idę do siaka. O, bazalt!
Idzie za tobą czy nie? Nie idzie.
Nie. O Boże. No i masz swoje zabawy.
Tak bym ci nie zdążył wyleczyć.
<clears throat> Nawet hita nie przyjąłeś.
Możesz wlecz.
No mogła zawsze za mną iść, nie?
Mhm.
<laughs> Bazalt.
Ale nie poszła, no to trudno. O kurwa.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Ja nie wiedziałem, że ona tu jest.
Dzięki.
Idź robić gena, ja idę ściągnąć, bo ty masz dętkę.
Dobra.
Za tobą jest tam.
Boże.
BuzzAlt, jesteś super, nie zmieniaj się. Co się stało? Co się stało?
Uwaga. Ona za mną biegnie.
Mhm. Idę, a ja idę ściągać Ariankę. Nie wiem, czy to teraz jest mądry pomysł, ale idę to zrobić. Oj, to jest głupi pomysł.
Tak, wraca się, wraca się, zostawiam.
Dobra. Goni mnie teraz? Tak.
Na pewno? Dobra, na pewno.
Chodź, kręcimy. Oła.
Nie trafiłem cię.
Trafiłeś.
Nieprawda.
Kurde. Nie zdążyłem wrzucić palety, cholera. No trudno. To jest moje pierwsze wiszenie dopiero. No spokojnie.
Kurwa, on się leczy self-carem. Ja pierdolę.
No co?
Ja.
Arianka.
Nie wytrzymam.
Dobra, wiś, wiś jeszcze chwilę, Maxie, może dokończymy gena, co?
Mm, no. No spokojnie, tak, tak, tak. E, Arianka, uważaj, ja tu mam e, pułapkę od strony, której ty idziesz, a więc na kucaka, proszę.
No dobra, Arianka ściągnie, więc...
Tylko jeszcze jest daleko, ale spokojnie.
Masz e, adrenalinę? Masz.
Tak, tak, dlatego się nie...
Ja też mam, też, też mam.
nie...
No spokojnie, do, dobrym tempem idziesz, oni skończą gena, ty mnie ściągniesz.
Ja pierdolę, co za kurwa debil.
Aż przestery były.
Ta.
I to takie, że...
Przepraszam.
Hej.
Przepraszam, ale ona tu na bałwanie przyszła.
Co za kurwa.
Ja otwieram bramę przy głównym, jak coś.
Okej.
Palę wszystko.
Pal, pal, pal.
Wszystkie mosty.
Przy głó- Nie, nie, co?
Brama przy głównym jest na dziewięć dziewięć. No za głównym, no.
Oh my god, gdzie jest? Ja do dup... Dobra, ginę. <laughs> Maksio, Maksio.
Widziała mnie.
Oh my god, widziała. Kto ją rzu- ty, ty ją rzuciłeś, czy ona ciebie?
<laughs> No, ja ją widziałem.
<laughs> Nie zrobi, nie, nie, nie.
Ten Buna. <laughs> Jimmy.
No co, punkty trzeba farmić, nie?
A co, co, co wy tam robicie, powiecie mi?
Nie wiem, ona tu namalowała.
Walą konia.
Ona po, poszła od ciebie, czy...
O!
Poszła, ale tu jest dużo namalowane, więc uważaj.
O kurwa.
No, mówiłem.
Czy ona ma to dziadostwo? Bo ona otworzyła bramę. To znaczy, że może mieć...
Ona mi tak, tak robi.
Nie, ona chce, żebyśmy uciekli może.
Ona mi robi tak, tak.
Jestem sam w bramie Anny, więc ja nic nie zdziałam.
A, wy tu.
Co wy tam kombinujecie? Ja mogę zrobić tak, patrzcie.
Boże, nie wiem.
Pyk.
Jimmy, o Jezus.
Ja ją będę denerwował.
No
Aha, bo tu
Przeskakując przez
kurde!
jest...
paletę.
My bad, nie, to moja wina. Ale poczekaj, bun tu jest, to jest bun.
A, ty w bunie możesz się ten? To czekaj, to może... Ja ją tu z- zrobię na tego? Jezu, tu jest ściana!
<laughs> Co wy tam robicie?
<laughs> Kuźwa. O ja pierdoczę! Dobra, <laughs> Jimmy, uciekniesz.
Co wyście kurwa zrobili?
Nie wiem.
Kurwa, ona mnie podnosi.
Ona chyba ogarnęła, że to był...
Kurwa, jakby mogła tamtego debila.
Dobra, pany. To było głupkowate, co się wydarzyło.
<laughs> No.
To był bardzo głupi mecz.
Kurde, szkoda, że ja byłem w tej drugiej bramie, cholera, i nikt mnie nie miał kto poleczyć, żeby móc dalej ją.
Ja zmisowałem Dead Harda, bo ja myślałem, że ona już mnie goni, a cały czas Max mnie pilnował.
No. Cały czas się pilnowałem i nagle w jednym momencie nie wyprzedziłeś.
No ja cofam się i Dead Harda użyłem, no my bad.
Się zebało.
No cóż.
Jeżeli ta brama nie była otwarta, to też był problem. Jak już tam coś otworzyła, to trzeba było
No, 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 dokładnie.
No i ja zjebałem, bo wbiegłem w ścianę i kuźwa zamiast ją odciągnąć, to <laughs> była dupa.